Cześć, ja jestem Dev Kacper i witam was w kolejnym odcinku z oceniania gier widzów i dzisiaj jesteśmy ponownie z Sino cztery.
Cześć, to jest Sino cztery.
Sino aktualnie pracuje przy grze The Sunny Life, do której będziecie mieli link w opisie i w przypiętym komentarzu, więc zajrzyjcie, jeżeli jesteście ciekawi tej gierki. Dobra, i my przechodzimy dzisiaj do pierwszej gierki, czyli do Rocket Jumpa, którą możecie znaleźć też na Steamie i myślę, że dam do niej link w opisie, o ile nie zapomnę. Jak ci się podoba Sino Menu?
W sumie jest spoko, od razu pokazuję ten w tle grafika. Jedyne, co mi się rzuca tak na minus, to to, że czcionka nie jest pixelartowa, ta główna. To jest jakiś Arial albo coś takiego bardzo y, chyba defaultowego. Ale tak to budzi dobre wrażenie. Jakby tylko tą czcionkę poprawić, byłoby perfekt.
No mi też się podoba. Widziałem, że czasem w takich grach robią po prostu, że można sobie wybrać, czy bierzemy fonta pikselowego, jak ktoś ma jakieś tam problemy, czy zwykłego, ale no faktycznie trochę to dziwnie wygląda, bo nawet w ustawieniach jak się wejdzie, to jest normalna czcionka. Ale dobra, no to chyba możemy przejść do samej gierki i zobaczyć, jak to się prezentuje. Okej, jesteśmy rakietą.
Okej, tu jakąś taką alarmatą. W sumie trzeba było wejść chyba jednak w menu jakiś ustawień sterowania, kredyt ustawienia. Nie, nie ma.
Tutaj chyba to polega na tym, że po prostu lewym mamy się odbijać od ziemi. No nie widzę innej opcji.
Tak. To jest chyba wszystko, co tu jest, ale tak.
Zastanawiam się tylko, czy tutaj są levele, bo tam było wczytywanie gry. Czy to jest coś takiego jak w tej grze takiej zręcznościowej, w której się wskakiwało takim gościem z młotkiem.
No i myślę, że tu będą poziomy, bo przed chwilą przeklikałem do menu i kliknąłem znowu nową grę, to automatycznie po-, poinformowała mnie gra, że mogę sprawdzić swój aktualny postęp. Jak wsz-, uruchomiłem po raz drugi gierkę. Więc wygląda na to, że będą poziomy.
Uuu, nawet sekrecik znalazłem. Jakąś skórką.
Tak. No, mm.
Ale no, poziom trudności gry jest e, dosyć wysoki. Mi się ciężko dosyć gra. Okej, dobra.
Gra ma ten syndrom jeszcze jednej próby. Takie coś a la Flappy Bird. Dostajesz cały czas, yy, na twarz coś, ale jeszcze raz spróbuję.
Dobra, ja ogólnie gierkę mogę polecić. Jeżeli chcielibyście w nią zagrać, to przypominam, że na Steamie ją znajdziecie, Rocket Jump. Ja jeszcze linka wrzucę do e, komentarza i do opisu, żebyście łatwiej mogli znaleźć. Tak jak wcześniej mówił Sino, mo- można by było w tych ustawieniach dopasować styl graficzny tej czcionki i w jakikolwiek sposób ułatwić ten początek, o ile to jest początek. E, chyba że gra jest krótka, ale trudna, to wtedy Niech zostanie jak jest, ale to może autor niech napisze w komentarzu, a ja jakoś postaram się przypiąć serce, żeby łatwiej było znaleźć.
Ja bym tylko właśnie dodał, żeby lekko dostosować ten outline postaci do wielkości outline'u pozostałej planszy, żeby aż tak się nie wyróżniała. I może właśnie jakąś tabliczkę na samym początku, żeby właśnie mówiło o tym lewym przycisku myszy. Taka jedna tabliczka, która się pojawia na samym starcie obok gracza, jak gracz się poruszy, to ona znika. Albo jakikolwiek inna forma, która tłumaczy tak sterowanie dokładniej. Bo tam widziałem, że w świecie gry jest jakieś tam pokazanie właśnie, że zatopione w ziemi są obrazki, ale no nie jest wytłumaczony jaki klawisz na przykład.
Albo... Tak, mogłaby być na przykład myszka jakoś przedstawiona graficznie, jak już takie są rzeczy i też ja na początku na klawiaturze szukałem jakichś power-upów, czy może są, ale nic mi się nie udało znaleźć. Dobra, ja ogólnie bym grę polecił, jak ktoś lubi takie gry zręcznościowe albo parkurowe, to pewnie mu się spodoba. Jak grał w jakieś mobilne takie zręcznościówki, to pewnie też, więc e, ja grę polecam i warto sprawdzić.
Również mi się podoba. Daję okejkę.
Okej.
Prosta, w miarę wciągająca syndrom jednej tury.
Okay. Kolejna gra to Chopping Guy, która nie ma muzyczki w menu. Próbowałem ją tutaj włączyć, ale przynajmniej u mnie nie działa. Nie wiem jak u ciebie.
Dobra, udało mi się uruchomić. Eee, no, tylko niestety uruchomiłem ją też na ekranie dwadzieścia jeden na dziewięć. No i oczywiście jeszcze restart gierki, bo Avast. Okej, są skiny.
No właśnie, są tutaj skiny, widać inspirowane niektórymi osobami.
Można się tylko domyślać kim.
Dobra.
Young L nic nie, nie sugeruje.
<laughs> Floyd?
O jeden to, to dosyć, do, dosyć czarny humor.
Floyd? Floyd to oczywiście chodzi o Floyda Mayweathera, znanego boksera, nie o żadnego innego.
To jest tak naprawdę ten Florida Man z nagłówków, który walczy z alig-, aligatorami, mając czapkę z piwem na sobie.
Dobra. Ja jakiegoś skina wybrałem, to możemy dać chyba już play i zobaczyć, co nam gra przedstawi. Okej.
Oj, koledzy z Digital Melody chyba będą ścigać o prawa autorskie. Gdzieś kojarzę tą gierkę.
Okej, gra się strzałkami, trochę dziwnie. <laughs> Mi przynajmniej. Już chciałem na wsadzie klikać. Jeżeli jeszcze pracujesz nad tą gierką albo chciałbyś ją jakoś ulepszyć, to może wybór klawiszy byłby spoko, bo niektórzy lubią mieć jakieś customowe klawisze, na przykład pod X C niektórzy w takie gry słyszałem, że grają, albo jakieś takie dziwne kombinacje, żeby lepiej rękę ułożyć. Ale ogólnie gra mi się przyjemnie.
E, jedynie bym chyba dostosował lekko, żeby odległość od głowy, e, gracza, a tej gałęzi była inna. Ja mam jakiś taki Chociaż może to jest też problem z moim dwadzieścia jeden na dziewięć. Nie wiem też na ile.
Nie, wiesz co, to je-, jest coś takiego,
Ta odległość jest taka tricky.
że nie wiadomo, czy jest zasięg, czy nie ma.
Tak, ta gałąź jest za daleko, jak macie zaraz uderzyć. Ona powinna być praktycznie przy głowie.
Dokładnie.
I w tym momencie, kiedy macie uderzyć.
No okej, mi się udało wbić high score sto pięć. Ale wezmę jeszcze jakiegoś innego skina, żeby przetestować, czy są może jakieś inne animacje, czy to jest po prostu machnięcie ręką. Okej.
Brakuje to, co wz-, wzorowane było na oryginale, brakuje jakiegoś czasu, który się zmniejsza, jakiegoś paska energii lub innego ogranicznika, bo tutaj po prostu można sobie spokojnie siedzieć, klikać i
A, no też.
można grać po prostu w nieskończoność, jeśli ktoś jest uważny.
Nie ma, nie ma tego wymuszenia przyspieszania.
Dodałbym
Dobra. No mi się ogólnie gierka podoba. E, myślę, że tło można by trochę dopracować, jeżeli już tutaj, e, coś poprawiać, ten timer, tak jak mówiłeś. E, mo-, można by ją na pewno dużo bardziej jeszcze dopracować.
tak, głównie te gałęzie i ten timer to jest, albo inny, inna energia, która będzie zmuszała, żeby gracz przyspieszył. Zastanawiam się, czy można to jakoś inaczej fajnie rozwiązać niż to, co zrobił, co jest w oryginalnym Timbermanie.
Okej, następna gra to jest Those Nights at Freddy's i jest to najpewniej przeróbka po prostu Five Nights at Freddy albo, e, ja-, jakaś własna wersja, interpretacja. Więc co, może zaczniemy po prostu, bo tutaj menu, menu chyba składa się z jednego przycisku.
Ja bardzo testuję umiejętności twórców tym swoim monitorem o proporcjach dwadzieścia jeden na dziewięć.
I jaka dostosowało się jak na razie?
E, widać te napisy z menu, w-, chyba to jest jakiś po prostu niepełnej wielkości, e, ten, z-, no, plansza zakrywająca.
Mi się, mi się coś długo ładuje, nie wiem czemu.
I tak, dalej próbuję uruchomić V R-a. Ktoś chyba jakąś paczkę, nie wiem jak to działa dokładnie w Unrealu, e, z V R-em, ale ktoś coś uruchomił i V R próbuje się uruchomić. Na szczęście mam wyłączony swój V R, więc jest, w sumie chociaż mogę zaraz przetestować, jak uruchomię swój V R, co by się wydarzyło.
Okej, telefon zaczął dzwonić. Czy to mam? Mogę zamykać drzwi. S to są kamery. No, są te miśki, chodzą.
Hello? Hello, hello? Uh, I wanted to record a message for you to help you get settled in on your first night. Um, I actually worked in that office before you. I'm finishing up my last week now, as a matter of fact, so I know it can be a bit overwhelming, but I'm here to tell you there's
Mi działa. E, chyba, ale chyba Escape wywala grę.
Okej, Escape to jest po prostu wyjście z gry, dobra, to nie jest żaden stop.
nothing to worry about. Uh, you'll be fine. If I were forced to sing those same stupid songs for twenty years and I never got a bath, I'd probably be a bit irritable at night too.
Zostawię drzwi włączone, bo jak nie ma jumpscare'a, to zobaczę, jak wygląda przegrywanie.
So remember, these characters hold a special place in the hearts of children.
Okej. Przyszedłem.
They them like a little pet, right?
So just be aware, the character
Ale oszukał, był jumpscare. <laughs>
O, też właśnie go dostałem. Eee,
O nie.
Zastanawiam, ale nie, niestety u mnie się nie, nie udało zagrać dobrze, bo nie byłem w stanie uruchomić niczego, żeby oglądać kamery. jeden, dwa nie zmieniały widoku. Nie zdziwię się, że to jest związane właśnie z tym moim ekranem dwadzieścia jeden na dziewięć, ale faktycznie też dostałem jumpscare mm, <laughs> przed sekundą, więc... Ciekawie, ciekawi mnie to nagranie w tle. Niestety chyba podejrzewam, że nie jest autora, bo fajnie... E, znaczy, nie wiem, czuć jakiś pewny profesjonalizm z tym połączeniem jakichś takich niepokojących dźwięków. Nie wiem, czy to jest oryginalne, z oryginalnego FNAFa, nie wiem, czy rozpoznajesz to, bo nie grałem po prostu.
Ja też nie grałem, ale wydaje mi się, że też tam było coś takiego, że telefon dzwonił i były jakieś dźwięki. Więc możliwe, że to jest z oryginału, z którejś części po prostu wzięte. To co? Czas spoko. Trochę oszukane w opisie, ale...
Do, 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 dobry trik z tym jumpscarem. No nie ma za dużo mechanik niestety, jak tam było widać. Takie bardzo... No, podstawowa interpretacja FNAFa. No to jest takie, jak można chyba najprościej określić tą gierkę.
I teraz jesteśmy w kolejnej gierce, e, która się nazywa Niveil. Z tego co widzieliśmy na stronie na itchu, grafiki zostały wzięte z różnych e, źródeł, więc chyba większość grafik po prostu nie jest autora, więc pod tym względem nie będziemy oceniać. Ewentualnie jeżeli chodzi o to, jak one są do siebie dopasywa- dopasowane, żeby też ocenić to, jak do stylu gry pasują wszystkie grafiki.
Jeśli dopasowane są tak jak w menu, to wydaje mi się, że będzie całkiem nieźle, bo teraz widzę, że wielkość pikseli się zgadza.
Tak, też, też mi się wydaje i bardzo spoko wygląda to menu, tak klimatycznie.
Nawet jeśli się nie z-, nawet jeśli się nie zgadza, to wygląda, że się zgadza i to już jest good enough.
Okej, dobra.
E, gra się nie wykrzaczyła do, na moje dwadzieścia jeden na dziewięć, więc już jest plus.
I też już widzę, że fajnie kamera chodzi, płynnie.
Okej, mama.
Wow, możemy rozmawiać. Want to skip tutorial.
Czyli
Może skipniemy po prostu, żeby pokazać gameplay. Czy pokazujemy tutorial?
gorzej jak się wy-, my, my się nie wywalimy, no ale dobra. Jak jedziemy, to już na hardkorze.
Dobra, to dajemy. Bo fajne jest to, że tutaj na dole pokazuje sterowanie podstawowe. I jak podejdziemy na przykład do drzwi, to jest E, żeby interakcja była.
Tylko że tu chyba autor test map gdzieś się nie wyłączył.
Ja jestem na test mapie.
I może...
Dobra. Okej, to może żebyśmy byli na tym samym levelu, to wybierasz Crystal Cave jeden, czy jaki?
Tak, tak, wybieram Crystal Cave jeden.
Dobra, ja też. I zobaczymy, jak to będzie wyglądać. Jak...
Nie wiem, czy to będzie ta cięższa mapa, czy prostsza mapa, bo teoretycznie jest dalej, ale ma kolor niebieski, a nie czerwony. Więc
O kurde. Dobra, widzę, widzę, że nie jest łatwo. Zjeżdżamy tutaj na jakimś, jakiejś belce i strzelają do nas jakieś totemy.
Tak, udało mi się jakoś uniknąć wszystkiego.
Niestety nie, i mam mało H P. I zginąłem. Dobra, restart. Zobaczymy, teraz będę wiedział. Kurczę, ale trudna jest. Wydaje mi się, że to inną mapę <laughs> powinniśmy grać. Dobra, tutaj przeżyłem.
Bo to jest jakiś taki, podejrzewam, że specjalny tryb, bo raczej podejrzewam, że to raczej była mieć oryginalnie e, jakaś platformówka.
Tak, też mi się tak wydaje.
Okej, udało mi się zjechać do końca, a więc to tylko chyba jakiś początek jest. A nie, to nie jest początek, to po prostu trzeba nad, z, tego dogonić tą platformę, która cały czas zjeżdża. Ale to chyba też cofnę do hideoutu, bo to wydaje się jakiś... Chyba że właśnie trzeba e, stras który na, na końcu u tej pani pójść dalej, tej na końcu tej mapy przejść.
Dobra. To może pójdziemy do tego Dark Castle jeden, tam na czerwono co jest.
Też można spróbować. Chociaż wydaje mi się, że zwykła historia to jest właśnie tam na końcu u tej e, czarnowłosej kobiety. Ale dobra, też odpaliłem.
Okej, tu już jest normalnie platformówka. Wow, można się za krawędzie łapać, czyli jest tutaj parkour normalnie, ale widzę, że mi się animacja trochę zbugowała.
U. Ale można robić cały czas e, te spele, które zmieniają, zmniejszają ci manę. No już takiego buga znalazłem. Jak używasz e, spela będąc trzymając się ściany, to mana się nie zmniejsza. Znaczy mana się właśnie zmniejsza, jak, jakby był wykonywany spell, a nie był.
Okej, tam widzę, że trzeba na górze zabić tego niewidzialnego, żeby chyba jakiś most włączyć albo coś w tym stylu.
A jest jakoś.
Bardzo mi się podoba to, jak walka wygląda.
Tak, dźwięki są soczyste w tym wszystkim.
Okej, mi się udało go pokonać, fajnie to wyglądało. Tylko mam problem, bo nie mogę speli używać. Mana mi schodzi, ale spell jakby nie działa.
Znaczy to jeśli trzymasz się krawędzi, to nie możesz, dopiero jak zeskoczysz. Właśnie to jest ten bug, o którym mówiłem wcześniej.
To ja chyba jeszcze innego mam buga, bo w ogóle nie mogę używać. Nawet jak nie jestem na krawędzi.
A,
Okej, mi się udało jakiś kolejny przycisk odpalić. E, tylko nie wiem, co on zmienił.
może są odpalane czasowo i trzeba, trzeba tu szybko je obydwa odpalić.
Hmm, nie wydaje mi się, bo był dźwięk, a teraz nie ma dźwięku.
A nie, jest, nie, jest, jest aktywowany, bo po raz drugi się nie aktywował.
O, nie, mo- można wskoczyć, tylko trzeba trochę się powysilać, żeby się odbić od ściany i na nią wrócić jakby. Jak, jest, jak ściana jest po prawej, to żeby wyskoczyć do lewej i znowu wrócić na tą ścianę. Dobra, mi się udało przejść na jakiś trochę dalszy etap chyba. Coś, kolejny przycisk włączyłem. Nie wiem, czy ja coś źle zrobiłem, czy mi się zbugowało, bo moja postać jakby cały czas kuca, ale też animacje są zepsute, więc wydaje mi się, że to bug. Niestety.
Jak tam ci idzie?
Walczę znowu, bo udało mi się paść od jednego płomienia.
Tutaj w ogóle jak na początku wracasz, to tam można się wrócić po potkę i ta potka jest zabezpieczona. O, ale jak teraz restartowałem, to działają mi spele normalnie. A i spacją mamy takiego dasha, ja teraz to dopiero ogarnąłem.
A, w sumie dużo ułatwia.
Bardzo przyjemnie mi się gra. Dobra, może wrócimy do tego, do kryjówki i spróbujemy jeszcze gdzieś tutaj podejść, żeby zobaczyć, co da się je jeszcze tutaj zrobić. Na przykład u tej pani tutaj na starcie.
Tak, ona pyta się, czy może, czy chce Cave jeden. Dobra, to odpalam Cave.
Okej, tutaj też mamy jakąś zmianę kamery. To jest chyba taki tutorialowy poziom.
Albo nawet taka historia jako ten.
Tutaj nie mogę wpaść.
Tak, też, też się tego nauczyłem. Yy, bardzo boleśnie.
Tylko jak my to mamy zrobić?
Może tym dashem jakoś. Trzeba dobrze wytajmować.
Ja aktualnie nie mogę tego zrobić. Jeszcze mi się nie udało. Nie, od razu ginę. Ten dash się kończy na spacji szybko.
Właśnie sprawdzam, czy jak odpalę tą tarczę na D, to będzie ok. Nie, ta tarcza nie chroni przed tym. Mogłaby ta jakaś flaga być, żeby już po raz kolejny ta animacja kamery się nie odpalała.
Dokładnie, też mi się tak wydaje, bo to chyba restartuje się po prostu ten poziom całkowicie. Do...
Tak, udało mi się przeskoczyć ze spacją i z tym.
Okej. To mi się jeszcze nie udało.
Po spacji od razu trzeba kliknąć skok, czyli w sensie nie wyskakiwać tam z góry, żeby ci się nie zmarnował ten skok w powietrzu. Jak spadasz, to idealnie spację wcisnąć, jak ci się uda właśnie na tym dashu pod tym prześlizgnąć, to wyskoczyć.
Dobra, to jeszcze raz. No widać, że pole polega na tym po prostu, że jest dosyć trudne. O, dobra. Jestem chyba na kolejnym levelu. Mimo wszystko wydaje mi się łatwiejszy.
Okej.
Przynajmniej tak na start. Jednak nie. <laughs> Myślałem, że to będzie krótsze. Okej, udało mi się w miarę sprawnie to przejść.
Okay.
Jestem na trzeciej planszy. Ale tu jest zmyłka. Tu jest znikająca platforma.
Tak, właśnie z nią walczę, jestem w połowie trasy.
O kurde.
Okej, ale to jest... Właśnie się zastanawiam, czy to jest jakiś poziom, które uczą? W sumie tak to trochę wygląda. Dobra, niech mi zniknie ta plansza. O Jezus, ta spada w ogóle. Dobra, udało się. Jakaś skrzynka była, ale niestety musiałem pominąć.
Ja niestety teraz nie mogę sobie pozwolić na żaden błąd. O, mało H P. Nie. <laughs> Byłem już całkiem daleko i w kolce wskoczyłem.
Okej, dobra, ja też jestem na poziomie czwartym.
Dobra, udało mi się całe przejść ten. Wróciło mnie do hideouta.
O, teraz mi się udało tak na, na jeden raz to przejść. Okej, ja też tutaj jestem.
No can do.
No mi się osobiście bardzo gierka podoba. Pograłbym w nią jeszcze, ale też nie możemy robić za długiego odcinka, więc chyba na tym zakończymy. Pokazaliśmy kilka trybów. Jeżeli chcielibyście zagrać, to oczywiście możecie znaleźć na itchu.
Tak, polecam zagrać. Jest dosyć przyjemna. Szkoda, że te bugi tam na początku trochę zaczęły psuć krwi, ale po chwili jakoś tak już ruszyło z kopyta.
Ja wam dziękuję bardzo za oglądanie. W tym odcinku był z nami Sino. Jeżeli chcielibyście więcej takich odcinków we dwójkę zobaczyć, to dajcie znać, a ja postaram się dla was nagrać kolejny film. Do następnego. Cześć. A, myślałem, że też chcesz się pożegnać.
A, dobra. <laughs> To nie, mogę się pożegnać teraz i dokleisz zaraz. No, na razie.